Cześć. W dzisiejszym odcinku szybka renowacja czegoś, co mam na przyczepie. Co to jest? Zapraszam do oglądania. Rysiek Czerwiński, Classic Mania. Witam Was jeszcze raz po krótkiej przerwie reklamowej i już uchylę rąbek tajemnicy, co jest na przyczepie. Już wszyscy wiedzą, o co chodzi. Przyczepka N sto dwadzieścia sześć C. Zobaczcie, jak idealnie tutaj na wymiar weszła na tą przyczepę, no jakby pod to robione. Tutaj młodsza przyczepa tej samej firmy, czyli Niewiadów, świetnie dała sobie radę z transportem, a ja zabieram się za rozładunek. Tak więc przystępuję do rozładunku, aby pokazać Wam tą przyczepę. Ponieważ jestem sam, skorzystam z ciekawego patentu, który jest właśnie w tej przyczepie. Tu mamy taki uchwyt, po otwarciu którego przyczepa się uchyla. Skorzystałem z tego na przestrzeni lat raptem dwa razy, ale jest to fajny bajer, który ułatwia rozładunek lub załadunek. Ponieważ jestem sam, rozłożyłem na ziemi takie maty, żeby trochę zamortyzować ten rozładunek. No i zacznę. Jak widzicie, przyczepka aż się rwie, kiedy wyjeżdża. Tutaj tak się to fajnie udało, a tutaj o, ten właśnie zaczep, czyli tam jeszcze raz, żeby wam pokazać.
Zamykam, zabezpieczam zawleczką i gotowe. No i słuchajcie, teraz nadszedł czas, żeby zaprezentować się Wam w pełnej krasie. Jak widać, jest kompletna. Długi okres postoju gdzieś w krzakach no spowodował to, że jest mega brudna, ale wszystkie gadżety typu oryginalne zawiasy, odblaski, oświetlenie, no z wyjątkiem tych lamp, jest, jest oryginalne. A teraz smaczek, czyli to, co lubię najbardziej w pojazdach zabytkowych, czyli kupujemy dany pojazd, a niemalże drugi dostajemy w częściach. I tak jak tu widzicie, zapasowe koła do maluszka się znalazły. Tutaj trójkąty, dużo części do malacza, jakieś oświetlenie tablicy rejestracyjnej, lampy, przełączniki, tam kolejne drobne części, bagażnik dachowy. Tak więc mały maluszek zyskał dużo zapasowych części, kilka z nich jest nowych. A ja biorę się za naprawę przyczepy i zapraszam do oglądania z postępów z prac.